Cześć, siemanko, jestem Vaster, witam was bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale i w dniu dzisiejszym to, co widzicie po tytule, albo po miniaturce, albo po filmie, który zaraz zobaczycie, to to nie jest żaden fake. W dniu dzisiejszym, albo w dzisiejszym odcinku zabieram was nad morze. Mamy godzinę 12:52, o godzinie 7 właśnie wyjeżdżamy, w tego samego dnia, czyli za 5 godzin, <laughs> czyli za 5 godzin wyjeżdżamy, jedziemy nad morze i w dniu dzisiejszym mam pomysł taki, że zakopiemy mojego brata właśnie w piasku. I teraz tak, ten filmik ogólnie był nagrywany dawno, dawno temu. Strasznie dawno temu. I miałem go wrzucić tak naprawdę <laughs> w wakacje, ale pomyślałem, że w grudniu będzie lepiej. Natomiast czekałem na śnieg, którego niestety dalej no nie ma. No nie ma dalej śniegu, no ale to nic nie przeszkadza przed tym, aby po prostu ten filmik nagrać. Więc jeżeli filmik wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem na moim kanale, bo mi naprawdę bardzo, bardzo milutko lecimy po 35 tysięcy subskrypcji. No i nie mam chyba co już więcej gadać. Zapraszam was bardzo serdecznie na dzisiejszy odcinek. Zobaczcie, jak nam minęły wakacje w zimę. Miłego oglądania.
My jesteśmy krasnoludki, hopsasa, hopsasa. Pod grzybkami nasze budki, hopsasa, hopsasa. Jemy mrówki, żabie łapki, oj tak, tak, oj tak, tak.
Ogólnie to też jest tutaj troszeczkę mokro. Widać się tam?
Widać. Widać.
W piasku też się zakopujemy. No i superancko. No jak się, Mateusz, bawisz?
No, usiadłeś na moje ręce.
A, sorry, tak.
Dobra.
Dobra, to się uwolni.
To kopiemy jeszcze raz taką głęboką dziurę.
No wstań, wstań. Nie wstań. Nie wstań.
Dzięki.
Nie ma bata.
O, już wychodzę.
No, dawaj. Nie wyjdziesz.
Wkurzyłeś mnie teraz, wiesz?
No, no to... Dawaj.
Najgorsza pozycja.
<sighs>
Dobra, weź, bo już...
No, wyjdź, wyjdź.
A weź ten piasek mi tam odgarnie.
Nie, nie, nie.
A, bo ja tu z tyłu mam dużo piachu.
No wyjdź już, wyjdź. Nie symuluj. No dawaj.
Nie, muszę najpierw synowi odkopać.
No dawaj. No wyjdź już, no.
No nie da się.
Daj się.
Nie da się.
Daj się.
Nie da się.
No spróbuj. Zakład?
Z tyłu mam.
No daj się.
Nie da się. Weź. O nie, tak jeszcze będzie gorzej. No bo dobra, no, spróbuj.
Nie, bo ja nie wiem, czy to... Dobra, wychodź sam.
No nie. <laughs> Pomóż mi kopać w sumie.
Daj do ręce, w tym czasie ręce.
Dziadziu, pomóż mi. Dziadziu, no chodź tutaj, pomóż. Pomożesz, pomożesz. Szybko, bo Kamil poszedł. Szybko, no chodź, chodź. Weź ten piach. No.
Matko, wypada. O jest. Mateusz. Nie wiesz, to dźwig przyprowadzaj, no. To dźwig.
Dobra, nie.
No wiesz co, Mateusz, daj no ty, chodź no ci.
<laughs> Nie da się, bo mi...
Kamil, weź go za rękę.
Już próbowaliśmy.
Ale we dwie, we dwie.
A weź z tyłu mi ten piach, weź z tyłu ten piach, weź z tyłu ten piach.
Daj no.
No nie.
Trzymaj się.
No.
Trzymaj się. Kamil, weź mu za rękę.
No nie da się.
Kamil, weź mu za rękę, no.
No to wyjdzie samemu.
Nie wyjdzie teraz.
No <laughs> jak?
Daj no rękę, ci pomogę, no. Ja pierniczę.
Ej, już bez żartu mówię.
Kamil, daj mu rękę, no.
No naprawdę, no przecież tu masz kolano już.
No wiem, że mam kolano, ale jeszcze nie mam drugiego.
Daj no. Daj no ci, daj no rękę teraz, daj no.
No czekaj.
Daj no.
O,
Daj no rękę.
No wyjdziesz.
wychodzę już.
Daj no rękę.
No.
O Jezus kochany.
Ej, a pa, na to.
No i po co tyle? Okej, dziękuję wam bardzo serdecznie, że obejrzeliście ten odcinek do końca. Zapraszam was jutro o godzinie 15 na ostatni filmik z tego całego daily. Co tam powiedziałem, to powiedziałem, zobaczycie. No i widzimy się dzisiaj o 20 na live. Trzymajcie się, cześć!